Siemano moi drodzy, witam serdecznie z salonu. Dzisiaj mamy trochę inny odcinek, tak jakoś miałam ochotę coś zmienić i właśnie dzisiaj przyszłam poopowiadać Wam o ubraniach. To będzie ostatni odcinek z tej serii Polskie Ubrania w tym roku i wydaje mi się, że to jest ostatni odcinek, który zobaczycie przed świętami. Na Wigilię mamy specjalną edycję, specjalny film, on będzie długi i będzie bardzo zabawny i jest z gośćmi specjalnymi i on jest specjalnie z myślą o tych osobach, które może muszą same siedzieć w Wigilię. To mam nadzieję, że Was chociaż rozśmieszymy na trochę, także spodziewajcie się nie w środę w tym tygodniu, ale w czwartek nowego odcinka. Dobra, a teraz przechodzimy do rzeczy. Postaram się dzisiaj zrobić taki w miarę skompresowany odcinek, bo będzie on tylko o koszulkach dwóch firm, z których bardzo dużo rzeczy się pokrywa, więc myślę, że będę mogła tak ogólnikowo mówić. Nie będę nagrywać zbyt wielu przebitek, bo wydaje mi się, że nie ma sensu pokazywać Wam dokładnie tej samej rzeczy, tylko w 5 kolorach z różnymi napisami, <laughs> bo to niewiele to wniesie, więc postaram się tyle, ile dam radę porównać. Mowa dzisiaj o firmie GeGo i Animush. To są obie polskie marki. Oni mają jakieś tam różne rzeczy w ofercie. Ja kupiłam tylko koszulki z krótkim rękawem, bo tylko takie rzeczy były mi potrzebne. I teraz tak, jeśli chodzi o to, co zaobserwowałam przez ostatnie te kilka miesięcy, od kiedy je noszę, jedne i drugie są niezwykle miłe w dotyku, bardzo przyjemne, bardzo miękkie, dobrze się układają, mają taką średnią długość, w sensie to nie są jakieś super długie koszulki, że jak nakładam, to nie wiem, całe pośladki mam przykryte, albo muszę gdzieś tam upychać w spódnicę, bo inaczej gdzieś wystają, ani też nie są takie bardzo krótkie, że jak podniosę ręce do góry, to mam pępek na wierzchu, więc to im liczę na plus, bo przy moim wzroście to różnie wypada, czyli one są takie w połowie, powiedzmy. Jeśli chodzi o takie rzeczy jak pranie, bo na to zwracałam uwagę bardzo, nic mi nie pofarbowało, to jest ogromny plus. Nie mam żadnych takich akcji, że gdzieś się jakieś kulki zaczęły robić, taki peeling to się nazywa, że na tkaninie się pojawiają takie kuleczki jak od swetra, żeby trzeba to golić, to nic takiego nie ma. Nie poniszczyły się napisy, w sensie nic mi się ani nie sprało, ani nie popękało. Niemniej jednak ja je mam dopiero od kilku miesięcy, więc nie wiem, za rok może Wam dam znać, czy to jest bardzo trwałe, czy nie. Piorę normalnie w pralce, używamy też, nasza pralka ma funkcję suszenia, więc w suszarce bębnowej też się zdarzało, chociaż nie mam pewności, czy oni sobie nie życzą tego czasem, bo nie czytałam na tych wskazówkach prania. Potraktowałam je tak, jakbym traktowała zwykłą, normalną koszulkę, obojętnie jaką, którą mam w domu. I nic się nie stało z nimi jak na razie. Jeśli chodzi o... Jakie tu mam jeszcze rzeczy istotne? Nie starły się napisy, nie mechaci się, dobrze się pierze. Takie tutaj <laughs> mam glamury, informacje podopisywane. Wiem, przejdziemy może do różnic. Na pewno różnica w składzie będzie interesująca. Te koszulki z GeGo mają 50 na 50 poliester i bawełnę i dlatego one się dużo mniej gniotą. Jak ktoś ma tak, że prasuje swoje t-shirty, to myślę, że no nie wiem, będzie to robiło mu jakąś różnicę. Ja nie prasuję moich ubrań, bo uprasować koszulkę z krótkim rękawem, żeby wsiąść do samochodu, zapiąć pas bezpieczeństwa, potem go odpiąć i ona będzie znowu wyglądała na całkiem pogniecioną, to dla mnie trochę szkoda czasu, szkoda energii też i mojej, i elektrycznej.
Te z Animusza mają 100% bawełny, przynajmniej te wszystkie, które ja kupiłam, więc one się gniotą o wiele bardziej. Niemniej jednak nadal w ogóle mi to nie przeszkadza. Teraz tak, te animuszowe miały, pamiętam, do wyboru albo taki wserek dekolt, albo okrągły. Ja powybierałam wserek, bo ja nie przepadam, jak są takie bardzo ciasne pod szyję. Ja nie lubię takich ciuchów, że muszę przyciskać głowę, żeby je założyć, albo że jak będę ściągać, to wiem, że uwalę całym makijażem mineralnym i będzie trzeba to ręcznie prać, więc staram się szukać takich z głębszym, ale też widziałam, że oni mają właśnie takie okrągłe. Bardzo fajne napisy, różne ciekawe, odeślę Was na stronę, bo nie ma sensu tam czytać tego wszystkiego po kolei, ale praktycznie wszystkie te koszulki, które wykorzystuję w odcinkach, jak gadam jakieś głupoty i Wam pokazuję napisy, to są właśnie albo z tego GeGo, albo Animush. Teraz tak, oni mają normalne wykończenia, wszędzie jest odszyte porządnie, nic się tam nie pruje, są bardzo takie precyzyjne te rzeczy, w sensie, że nie zakładasz koszulki, jest taki serek, tylko jest wszystko równiutko zrobione, to bardzo im liczę na plus. Jest też są takie taliowane trochę te koszulki. W sensie to nie jest po prostu t-shirt kwadrat, że zakładasz i nie masz w ogóle talii, tylko on bardzo ładnie leży. Te z GeGo trochę się różnią, bo przynajmniej te, które ja powybierałam, bo wzięłam tylko takie, które mają surowy rant, surowe wykończenie przy szyi. I tu było dużo pytań, czy to się nie będzie czasami rolowało. Oczywiście, że będzie. Jeżeli się kupuje coś takiego, co ma surowy rant i on nie jest przeszyty i się to zakłada, przeciąga, ściąga i tak dalej, to na pewno się to będzie rolowało. To nie ma co się dziwić, że tak się dzieje. Dla mnie to jest w porządku, nie robi mi to żadnej różnicy, w sensie jak tak wygląda, to dla mnie jest to ok. I spodziewałam się, że to się będzie działo, więc też nie byłam zdziwiona. Jedno, co trochę mnie denerwuje, to przy rękawach jest taki odwinięty kawałek. Jak ktoś to będzie prasował, to podejrzewam, że on taki pozostanie, ale jeżeli się nie prasuje i zakłada często bluzy z długim rękawem i ściąga, to one się trochę rozwijają. I niektóre są krzywe, niektóre są normalne z tych koszulek, które ja kupiłam. Są też takie, widziałam przynajmniej u nich jeden albo dwa modele, gdzie jest surowy brzeg, ale przeszywany, czyli jest tak, że właśnie jest tak surowo odcięta końcówka, ale poniżej jest szew zrobiony, żeby to się później dalej nie rozciągało. To jeśli komuś robi różnicę, to taką mam informację. Doły są normalnie odszyte, tak jak każdy zwykły t-shirt i tu już jest w porządku. Te są też, mają trochę luźniejszy krój. Mam wrażenie, że są odrobinę szersze w biuście i w pasie. Wszystkie mam rozmiary S albo XS, zależy co akurat było w promocji. <laughs> Wiem, że w jednym, tylko nie pamiętam w którym, można było kupić chyba 3 w cenie 4 albo coś takiego, jak ja robiłam zakupy, także skorzystałam właśnie sobie z tej promocji. No i właściwie to byłoby na tyle. Jutro się postaram podogrywać jakieś dwie, trzy przebitki, żebyście widzieli dokładnie, o co mi chodzi z tymi surowymi rantami i o tym, jak one wyglądają na mnie. Tak jak mówię, nie będę przymierzać wszystkich, które mam, bo to byłoby po prostu prezentowanie napisów w różnych kolorach i tyle. I niewiele by Wam to pomogło. Bardzo, bardzo lubię te koszulki. Myślę, że jak tak stopniowo moje jakieś stare będą się niszczyć, to jeszcze będę do nich wracać.
Nie mam pojęcia jak inne ubrania, ale już po prostu nie miałam potrzeby kupowania jakiejś jeszcze innej bluzy albo tam, nie wiem, spódnicy czy czegoś, więc postałam po prostu tylko na tych koszulkach. Bardzo było dużo o nie pytań, bo ja non-stop, tak jak mówię, występuję w odcinkach w nich, ale noszę je też normalnie w życiu, także z mojej strony pełne zadowolenie, że tak powiem. I obsługa klienta też była bardzo miła i w jednym, i w drugim sklepie. Dobra, mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was w jakiś sposób przydatny, że miło spędziliśmy razem czas. Życzę wesołych świąt, jeśli już się nie zobaczymy, a raczej tak się stanie. I tak jak mówię, zapowiadam, że w Wigilię się pojawi wyjątkowy odcinek specjalny. Będzie on bardzo długi i bardzo zabawny. Życzę Wam wszystkim wszystkiego dobrego. I no cóż, dużo zdrowia, to się chyba przyda nam wszystkim. Dobra, teraz to już się zawijam, bo znowu wkraczamy w ten region, w którym ja nie jestem w stanie zakończyć odcinka jednym normalnym zdaniem. Tak, tak, i wszyscy wiemy, to jest ten dzień. Na razie!